Opracowałem kolejną miejscówkę i jestem podekscytowany. Zastanawiam się, co będzie. Chciałem zrobić może dystans około cztery i pół, tym razem nad jeziorem będę latał. Ale spokojnie, jeżeli warunki pozwolą, to może nawet do piątki dociągnę. Jeżeli nie, trudno. Najważniejsze, żeby nikomu nie zrobić krzywdy i żeby wszystko było na swoim miejscu, zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. Jedyne, co ryzykuję, to to, żeby, że stracę sprzęt. Zaraz okaże się, rozstawiam się i ruszamy. No to tymczasem miłej zabawy.
dziesięć metrów. Lecimy. Troszeczkę wyżej bym chciał. Może piętnaście to wystarczy. Zaraz się dowiemy. Ja sobie popatrzę jeszcze. No, mapa jest nieaktywna. Bardzo niedobrze przy długich lotach. Mam ostrzeżenia o wietrze dotyczące silnego wiatru. Przerzucę się na tryb sportowy. Wejdę na dwadzieścia metrów. Teraz zobaczymy, co się będzie działo. dwieście trzydzieści pięć, dwieście czterdzieści metrów, <clears throat> dwieście sześćdziesiąt. Lecę pod wiatr. Nie jestem w trybie sportowym w dodatku. Muszę sobie to aktywować. Mam nową wersję oprogramowania dzisiaj. Okej. Teraz jestem w wersji spor-, już w trybie sportowym. Od razu jest inaczej. Trochę rozjaśnię ekran. pięćset metrów za mną. Sygnał bardzo dobry. Trochę skręcę, odbiję w prawo, delikatnie bardzo. osiemset metrów.
Pierwszy kilometr bez żadnych problemów. Jezioro jest całkiem puste. Lecę lekko pod wiatr. Zbliżam się do dwóch kilometrów. Teraz przelecę pomiędzy wyspami. siedemdziesiąt procent baterii. Sygnał całkiem dobry. dwa i pół kilometra. Prawie trzy kilometry. Teraz minę trzy kilometry. sześćdziesiąt procent bakterii, baterii zostało. Sygnał trochę słabszy. trzy i pół kilometra.
Widać brzeg coraz wyraźniej. Za chwilę
Battery level is low, the aircraft will go to the home point in ten seconds.
chcę dobić do czterech i pół. W przeciwną stronę będę wracał z tym, z wiatrem. Zanika mi sygnał. Jestem na cztery i pół. Wracam. Powinienem wracać dużo szybciej. Z wiatrem. trzydzieści siedem procent baterii. Jeszcze trzy kilometry. trzydzieści cztery procent baterii.
Sygnał jest całkiem dobry. trzydzieści jeden procent baterii. I mam jeszcze dwa i pół. Teraz lecę dość szybko.
Low battery warning.
dwadzieścia dziewięć procent baterii. dwadzieścia osiem procent. tysiąc dwieście metrów zostało. <clears throat> Kilometr. osiemset metrów. siedemset metrów. pięćset metrów. czterysta metrów. trzysta.
Zostało osiemnaście procent baterii. Przerzucę się na tryb zwykły.
Jestem na posterunku.
cztery i pół kilometra to całkiem dobry wynik, zważywszy może na wiatr. Nie było właściwie sytuacji trudnych. Mm, rozpocząłem lot pod wiatr. On właściwie był boczny, ale rozpocząłem w kierunku południowym, a wiatr był z południowego zachodu. I wracało się dobrze. Odwołałem Return to Home, sygnalizację, która miała miejsce około czterech kilometrów. Wiedziałem, że wracać się będzie dość łatwo z wiatrem. I faktycznie było ok. Wracałem też bliżej brzegu tego piaszczystego, Bo wiedziałem, że gdybym miał sytuację, że trzeba będzie lądować, to wyląduję na piaszczystym brzegu, a wracałem właśnie wzdłuż niego. Także póki co to jestem zadowolony. cztery i pół kilometra, myślę, że piątkę osiągnę przy jeszcze bardziej sprzyjających okolicznościach i przy asyście mm, pomocników. Jestem bardzo zadowolony. Będziemy jechać systematycznie mocniej. No, tymczasem. Także oglądajcie dalej i będą dobre, będą dobre momenty. Też się chcę skupić trochę na y, omówieniu cech Mavica, bo kilka rzeczy jeszcze jest bardzo ciekawych, o których się nie mówi. Także bądźcie, bądźcie uważni i śledźcie tę produkcję. Na razie.